Discord ma poważny problem ze względu na atak na jednego z partnerów odpowiedzialnych za obsługę klienta, przez co mogły wyciec dane wrażliwe użytkowników, w tym dokumenty tożsamości, które służyły do weryfikacji wieku. Xbox wprowadza darmowe granie w chmurze, ale z pewnymi ograniczeniami. Przegadamy sobie dzisiaj przyszłość Microsoftu, jeżeli chodzi o sektor gamingowy. Pojawi się jeszcze kilka innych newsów. Od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego października ekipą Lootboxa będziemy na P G A. Będziemy tam na pewno sprawdzać nadchodzące nowości w świecie gier, więc jeżeli wy też będziecie, no to jest szansa na spotkanie. Zresztą pojawiamy się tam jak co roku, bo jest to naprawdę fajna impreza, także do zobaczenia. Co powiecie na mieszankę akcji oraz strategii w tysiąc czterysta pierwszym roku na ogromnym polu bitwy w kooperacji z czterema graczami oraz, uwaga, nowoczesnym uzbrojeniem? Dokładnie tym jest Kingmakers, czyli tytuł, który jest w tym momencie na szóstej najbardziej wyczekiwanej, najbardziej wishlistowanej pozycji na Steamie i ma mnóstwo ciekawych mechanik, obok których w zasadzie trudno przejść obojętnie, no bo po pierwsze mamy ten tryb akcji, w której to sami lub w kooperacji uczestniczymy w przeogromnych starciach z A I, które to ma własne zachowania, które to przede wszystkim nie jest tylko zwykłymi gąbkami na pociski, a faktycznie może stanowić jakieś wyzwanie. Tło historyczne, jakim jest powstanie walijskie, czyli czas wojen między Anglią, Walią i Szkocją. Możemy tam wybrać stronę konfliktu i rozgromić armię przy użyciu broni palnej, granatów i inne narzędzi, które znają współczesne armie. Oprócz trybu akcji mamy także strategię, R T S a i widok z góry, zarządzanie armiami, formacjami i oficerami. I co ciekawe, można płynnie przełączać się między tymi trybami w czasie rzeczywistym. Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, no to wrogowie adaptują się do działań gracza oraz używają taktyki masowego natarcia, aby oczywiście zniwelować przewagę nowoczesnej broni, którą gracz operuje. Dzięki temu rozgrywka wymaga strategii, a nie tylko bezmyślnej napierdzielanki. I ciekawe jest także to, że był eksperyment z użyciem mecha, natomiast finalnie twórcy wycofali się z tego pomysłu. Jeżeli chodzi o przyszłość projektu, no to twórcy cały czas pracują nad optymalizacją, szczególnie sprzętu średniej jakości, ze względu na to, że chcą, aby każdy mógł cieszyć się rozgrywką w płynnych sześćdziesięciu klatkach, bez jakichś tam wspomagaczy i sztucznego generowania frame'ów. Więcej szczegółów ma pojawić się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i gdy ukaże się już ten Early Access, no to możemy liczyć na regularne aktualizacje. Gra, na którą czeka, jak widzicie, mnóstwo osób i która to niestety była już wielokrotnie opóźniana. Na początku planowano debiut w późnym dwa tysiące dwudziestym czwartym, później przesunięto na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego i tak oto w czasie w tym dwa tysiące dwudziestym piątym gra była przesuwana, aż całkiem niedawno zaplanowano start wczesnego dostępu na ósmego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Natomiast teraz sytuacja się zmieniła. Twórcy poinformowali nas, stety niestety, o opóźnieniu, bo gra nie wystartuje ósmego października. Dowiadujemy się również, że twórcy planują wypuszczenie półgodzinnego materiału z rozgrywki, które ma ujawnić wszystkie sekrety, jakie skrywa Kingmakers i ma nam przedstawić istotne detale. Także nie mogę się już doczekać, no i niech twórcy na spokojnie sobie nad tym tytułem pracują. Jeżeli chcecie dowiadywać się o takich newsach wcześniej, no to sprawdzajcie i obserwujcie naszego Instagrama. Link macie w opisie, nazwa wyświetla wam się teraz na ekranie i lecimy tam po pięć tysięcy followów.
Bardzo ciekawy jest wątek Red Dead Redemption dwa w wersji next-genowej. Projekt, o którym mówi się już od dłuższego czasu i gdzieś tam wiele osób jest praktycznie pewnych tego, że prędzej czy później on powstanie. No bo czego by miała nie powstać wersja z sześćdziesięcioma klatkami na sekundę w Red Dead Redemption dwa na PlayStation pięć. Mogliby na tym zarobić dodatkowe pieniądze, a wcale to nie jest tak dużo roboty, biorąc pod uwagę, że ukazała się już przecież wersja pecetowa, która ma znaczną przewagę nad konsolami. No i co ciekawe, po raz pierwszy od dwa tysiące dziewiętnastego roku zmieniono opis Red Dead Redemption dwa na Steamie. I niby można powiedzieć, że to nic wielkiego. Natomiast społeczność już wzięła sprawy w swoje ręce i zaczęły się spekulacje, teorie na temat tego, że jesteśmy lada moment od ujawnienia next-genowej aktualizacji. Warto także dodać, że w listopadzie odbędzie się spotkanie inwestorskie Take-Two i przy okazji takich eventów dowiadujemy się często o przełomowych planach firmy, która jest akurat wydawcą gier Rockstar Games, więc są tutaj rzeczy, które wskazują na to, że być może jeszcze przed premierą G T A sześć dostaniemy aktualizację Red Dead dwa. Microsoft, stawiając praktycznie sto procent na Game Passa, promując tę usługę gdzie tylko się da oraz ryzykując setki milionów dolarów, jest dzisiaj w miejscu, w jakim jest. Ceny mocno się podniosły, gracze zaczęli masowo anulować subskrypcje, a Xbox, co by nie było, jest teraz w kropce, natomiast ich przyszłość wydaje się być dość jasna. Teraz sobie to przedyskutujemy, natomiast zacznijmy sobie może od tego, jak Xbox stracił trzysta milionów dolarów przy okazji dorzucenia Call of Duty do Game Passa. Dokładnie takie informacje pojawiły się na łamach Bloomberga, gdzie analitycy stwierdzili, że Microsoft trochę przecenił swoje możliwości i mimo wszystko, jak wiele osób twierdzi, że Game Pass po prostu nie jest dochodowy, że Xbox i cała branża na tym tak naprawdę traci, no to zieloni twierdzą zupełnie inaczej. No i pytanie, czy teraz po ostatnich podwyżkach cen sytuacja w jakikolwiek sposób się zmieni. No bo jako że Call of Duty Black Ops siedem także znajdzie się w Game Passie, podobnie jak Black Ops sześć, przy okazji której to właśnie Xbox miał stracić kilkaset milionów dolarów, no to ciekawe, jak to będzie wyglądać. Warto przy okazji tej całej afery Game Passowej zacytować sobie byłego szefa Bethesdy, który stwierdził, że subskrypcje stały się nowym przekleństwem branży. Jeśli nie wyważysz interesów twórców i operatorów usługi, to całość nie ma żadnej wartości. Od jakiegoś czasu te ceny Game Passa zaczęły się po prostu zmieniać. Kiedyś pamiętamy, jak można było dorwać subskrypcję za cztery złote na początku, bo Microsoft chciał nas zachęcić do tego, żebyśmy sprawdzili ich najnowszą usługę, a teraz widzimy, że idą z tym wszystkim na całość, a to nie jedyna rzecz, na którą w tym momencie Microsoft stawia, ponieważ okazuje się, że prężnie rozwijają swój cloud gaming, granie w chmurze, które teraz ma stać się darmowe. Gracze są, ładnie mówiąc, zniesmaczeni zmianą, która także dotknęła Game Passa, jeżeli chodzi o październikową aktualizację, a mowa tutaj o cloud gamingu, który to w zależności od ceny Game Passa różni się jakością streamingu. I tak oto oczywiście w edycji Ultimate, która kosztuje te ponad sto czternaście złotych, mamy tysiąc czterysta czterdzieści p oraz najlepszy bitrate, a w edycji Premium i Essential mamy podobną jakość streamingu. Natomiast to nie koniec, bo pojawia się także opcja darmowej gry w chmurze, którą także rozważa podobno Xbox i niedługo zostanie ona wprowadzona.
Microsoft ma teraz testować właśnie darmową wersję Cloud Gaming z reklamami, która to obecnie ma być testowana przez pracowników i mogą oni streamować gry bez subskrypcji, gdzie mają pojawiać się reklamy pre-roll, które trwają około dwóch minut, zanim zaczniemy grę. W takim oto modelu Xbox miałby na takim darmowym graniu w chmurze zarabiać. Jeżeli chodzi o to, gdzie będzie występować taka usługa, no to pewnie na wszystkich urządzeniach, które obsługuje Microsoft i system Xbox, no bo nie wyobrażam sobie innego scenariusza. Do tych urządzeń także zaraz przejdziemy. Obecnie limity mają wynosić godzinę na sesję i maksymalnie pięć godzin darmowego dostępu miesięcznie, ale jeżeli usługa zostanie udostępniona do szerszego grona, no to na pewno te limity zostaną zwiększone. Oczywiście taki system reklamowy i potencjalne limity zachęcają do tego, żeby zupgrade'ować sobie granie w chmurze do płatnego miesięcznego abonamentu, co na pewno wiele użytkowników zrobi przy takiej okazji. I Xbox właśnie na tym buduje swoją przyszłość, nie tylko na Game Passie, ale także bardzo mocno na graniu w chmurze. No i wiadomo, że branża zmierza do tego, żeby całkowicie wycofać gry w pudełkach, co aktualnie już się dzieje, ale wydaje mi się, że granie w chmurze może być trochę przestrzelonym pomysłem, no bo wiadomo, że mamy na przykład niedzielnych graczy, dla których takie subskrypcje mogą być atrakcyjne i cenią sobie dostęp do swoich ulubionych tytułów, kiedy tylko zechcą, no to tutaj sytuacja byłaby inna, no bo nadal wybór należy do nas. Tu nie mamy czegoś takiego, że gry są dostępne tylko i wyłącznie na streamingach, podobnie jak na przykład seriale, tylko faktycznie mamy tutaj wybór i możemy sobie zakupić licencję na użytkowanie produktu, no bo wiadomo, że ostatnio ta sytuacja z posiadaniem gier zrobiła się trochę niejasna i kontrowersyjna. Ale w ogóle dlaczego Xbox tak inwestuje w cloud gaming? Okazuje się, że mieli wydać około osiemdziesiąt miliardów dolarów na centra danych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a cloud gaming wydaje się być idealny do tego, żeby w jakiś sposób te inwestycje wykorzystać. Co jeszcze bardziej interesujące, no to cloud gaming jest teraz powiązany z telewizorami marki Samsung, na których to mamy wbudowany system Xboxa, gdzie możemy ogrywać sobie najróżniejsze tytuły, przykładowo z Game Passa, i wcale nie potrzebujemy do tego konsoli, a wystarczy mieć tylko pada, którego możemy sobie z telewizorem podłączyć. Więc zdaje się, że jeżeli chodzi o Xboxy, konsole od Microsoftu, no to zbliżamy się już do końca pewnej ery i naprawdę nie zdziwi mnie to, jeżeli za jakiś czas będą one znikać ze sklepów. Wydaje mi się, że jest to nieuniknione, ponieważ o ile PlayStation, mimo tego, że ma swojego PlayStation Plusa, no to nadal jest on dostępny tylko i wyłącznie na konsolach, na które to oni stawiają w bardzo dużym stopniu, a Microsoft wydaje się te konsole po prostu zlewać, nie widzi w tym przyszłości i jedyne, na czym teraz się skupiają, to dostęp na wielu urządzeniach, bez konieczności kupowania sprzętu, z dostępem do Game Passa i do grania w chmurze, które także będzie w wersji darmowej. Także wszystkie te informacje jasno nakreślają nam kierunek, w którym zmierza Xbox i mówiąc szczerze, można było spodziewać się, że październik będzie dla nich przełomowy, ale pytanie, czy aż tak. Dajcie w ogóle znać, czy anulowaliście Game Passa.
Discord ma poważny problem. Wyciekają wrażliwe dane użytkowników, w tym dowody osobiste, które to zawierają naprawdę cenne dla hakerów informacje. Może dochodzić do kradzieży tożsamości i warto w tym momencie sprawdzić maila, bo jeżeli wasze dane wyciekły, no to dostaniecie wiadomość drogą mailową od Discorda. A o co dokładnie chodzi? Otóż jeden z partnerów, Zendesk, system obsługi klienta, padł ofiarą ataku i najprawdopodobniej był to atak phishingowy, czyli przykładowo mógł być to fałszywy e-mail lub złośliwe załączniki, które to zostały otwarte przez jednego z pracowników, co umożliwiło pozyskanie dostępu do określonej liczby danych. Do tego wiadomo, że coraz bardziej popularne są phishingowe reklamy A I, które to sprawiają wrażenie realistycznych i dlatego ludzie, którzy otwierali zgłoszenia, na przykład w systemie supportu Discorda, mogą być w tej sprawie narażeni, a szczególnie osoby, które udostępniały Discordowi swoje dokumenty na potrzebę weryfikacji wieku. Jeżeli chodzi o dane, które mogły wyciec, to jest ich całe mnóstwo, zaczynając od imion, nazwisk, haseł, maili, kończąc na danych kontaktowych, adresach i bardziej wrażliwych informacjach. Takie problemy często biorą się z tego, iż firmy po prostu przechowują dokumenty przesłane przez użytkowników i przez to, że po prostu ich nie usuwają po zaakceptowaniu takiej weryfikacji, no to później one gdzieś wyciekają. I teraz Discord, jako że dotyczy to ich użytkowników, no to jest pod dużą falą krytyki i nawet nie każdy zdaje sobie sprawę, że atak został skierowany na Zendeska, a nie bezpośrednio na Discorda. Także jeszcze raz, każdy, kto korzysta teraz z Discorda i kto przesłał wrażliwe dane, niech sprawdzi sobie lepiej maila, żeby uniknąć późniejszych kłopotów. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się i do następnego.